Kwota przewidziana w tegorocznym, w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego na projekty jest to kwota dwunastu milionów złotych. Jeżeli chodzi o harmonogram głosowania, zapraszamy mieszkańców od dziesiątego kwietnia do dziesiątego maja. Jest czas na złożenie wniosków do budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące dwudziesty. Jeżeli chodzi o kategorie projektów, w tegorocznej edycji budżetu mamy dwie kategorie. Mamy kategorię projektów ogólnomiejskich i kategorię projektów osiedlowych. Podział kwot na, na projekty, na kategorię projektów wygląda następująco. Jeżeli chodzi o projekty ogólnomiejskie, jest to kwota czterech milionów złotych. Jeżeli chodzi o projekty osiedlowe, jest to kwota ośmiu milionów złotych i maksymalny limit środków, jeżeli chodzi o projekty twarde, ogólnomiejskie, to jest kwota miliona, jeżeli chodzi, miliona złotych, jeżeli chodzi o projekty osiedlowe, jest to kwota pół miliona złotych. I kwestia e, limitu środków na projekty tak zwane miękkie, jest to kwota dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Pewną rzeczą nową w, tym, w tej edycji jest to, że wniosek musi być poparty tylko dwoma podpisami. E, wnioskodawca musi uzyskać poparcie dwóch mieszkańców, e, dwóch osób, dwóch mieszkańców Białegostoku, ażeby taki wniosek do e, budżetu obywatelskiego złożyć.